Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku podsumuję trzy turnieje między, międzynarodowe Jeopardy. Jako że mówiłem, że ostatni odcinek na ten temat to będzie już finito, no ale stwierdziłem, że takie podsumowanie również jest e, warte, warte zrobienia. No i teraz tak, mamy tabelę, w niej wszystkie kraje, które brały udział, które miały swoich przedstawicieli na przestrzeni tych trzech turniejów, pięciu lat. I teraz takie podsumowanie. Zaczynamy od Belgii, ponieważ ja to ułożyłem alfabetycznie. Belgia, zarówno pierwszy, jak i ostatni udział miała w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym w tym pierwszym turnieju, jako że później, rok później teleturniej Va banque w Belgii z anteny spadł. To też był jeden udział tylko i wyłącznie i w tym udziale jednocześnie Belgia zrobiła swój najlepszy wynik, czyli trzecie miejsce w finale. Bo ja tutaj porobiłem takie miejsce, tabel, takie słupki. Złoto, srebro, brąz. Tu chodzi tylko i wyłącznie o finał. Jeżeli chociaż raz dany kraj miał przedstawiciela w finale, to w tych y, słupkach się znalazł. No i Belgia, jeden strzał i od razu trzecie miejsce. No niby, niby to nie jest jakieś szczególnie spektakularne, ale no musieli się tym zadowolić. Dania. Dania sto procent udziałów, czyli trzy na trzy i również tylko jeden brązowy medal w dwa tysiące pierwszym roku. Estonia. Estonia tylko jeden udział w roku dwa tysiące pierwszym. No i e, tak się składa, że w ogóle e, no Estończyk wówczas tam wtedy do finału się nie dostał. Tak więc półfinał to jest najlepszy wynik Estonii. Izrael dwukrotnie w turnieju w latach dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące jeden i w roku dziewięćdziesiątym siódmym trzecie miejsce w finale, najlepszy wynik Izraela. Kanada, Kanadyjczycy również tylko raz w roku dziewięćdziesiątym siódmym, no i również wtedy wówczas jeden strzał i od razu zwycięstwo, od razu złoto. To się nazywa debiut. I koniec zarazem. Niemcy dwa razy w turnieju w latach dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem, ponieważ już w roku dwa tysiące pierwszym Va banque w Niemczech nie było. No i tak się składa, że na te dwa starty ani razu reprezentant Niemiec nie dostał się do finału. Najlepszy wynik, drugie miejsce w półfinale w roku dziewięćdziesiątym szóstym. Norwegia również dwa razy, tak samo jak Niemcy, dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem. No tyle, że Norwegowie mieli wyniki, gdyż reprezentant, reprezentant Norwegii w roku dziewięćdziesiątym siódmym został wicemistrzem. Zajął drugie miejsce. Polska, Polska tylko raz w roku dwa tysiące pierwszym. Mimo że w dziewięćdziesiątym siódmym już mogliśmy wziąć udział, bo, bo, ponieważ nasz Va banque Już wtedy był na antenie, no ale tylko w roku dwa tysiące pierwszym pani Małgorzata Łoboda nie dostała się niestety do finału. Yy, chyba zajęła, no w każdym razie zakończyła udział na półfinale. Tak, Rosja. Rosja podobnie jak Dania to kraj, który zaliczył wszystkie trzy turnieje. Zresztą są tylko cztery takie kraje, pięć, przepraszam, pięć, jak tu widzicie. Dania, Rosja, U S A, oczywiście jako kraj oryginalny, Szwecja i Turcja. To są kraje, które zaliczyły wszystkie trzy turnieje, ale do tego dojdziemy. Rosja, wszystkie trzy turnieje. No i co ciekawe, ani razu nie dostali się, reprezentant Rosji ani razu nie dostał się do finału. Natomiast w latach dziewięćdziesiąt sześć i dwa tysiące jeden zajął drugie miejsce w półfinale. Stany Zjednoczone również trzy razy. Jedno zwycięstwo w roku dwa tysiące pierwszym. To tak, próbowali, próbowali. Przez pierwsze dwa lata nawet nie mieli zawodnika w finale, ale dopiero była przerwa i w dwa tysiące pierwszym roku w Las Vegas w końcu zwycięstwo upragnione. Uff. Szwecja również trzy razy. No i Szwecja to jest najbardziej utytułowany kraj, gdyż yy, dwa razy Szwed, reprezentant Szwecji dostał się do finału. Raz wygrał w roku dziewięćdziesiątym szóstym, to jest najlepszy wynik. I raz zajął drugie miejsce w roku dwa tysiące pierwszym. O dziwo, kiedy Szwecja była gospodarzem turnieju międzynarodowego w Sztokholmie w dziewięćdziesiątym siódmym, wówczas Szwed się nie, nie dostał do finału. Taka heca. Szwed, Szwedom najlepiej szło poza Szwecją. Hm. Tak. Turcja trzy razy, trzy starty i podobnie jak Rosja, ani razu w finale. Natomiast najlepszy wynik to dwa tysiące pierwszy rok, drugie miejsce w półfinale. Turek zajął wtedy. Węgry. Węgry podobnie jak Polska. Akurat Polska i Węgry w dwa tysiące pierwszym roku były w tym samym półfinale. Tak samo debiutowały i tak samo do finału nie weszły. Ponieważ wtedy akurat do finału wszedł Szwed. Ta, taka, taka niespodzianka. No ale zresztą ja to omawiałem już w poprzednim odcinku na ten temat, na temat turnieju międzynarodowego dwa tysiące jeden, tak więc możecie tam znaleźć wszystko. No i na końcu Wielka Brytania, również tylko jeden start, podobnie jak Belgia. I podobnie jak Belgia wówczas Brytyjczyk znalazł się w finale i zajął drugie miejsce właśnie w tamtym roku dziewięćdziesiątym szóstym, w tym pierwszym turnieju. Dobrze, to jest podsumowanie wszystkich trzech turniejów międzynarodowych, teleturnieju Jeopardy, czyli Va banque. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym.